To koniec. Tak, wiem, nie przerażajcie się proszę na to słowo koniec, ale to nie koniec mojej przygody na YouTubie, ponieważ to koniec po prostu tego kanału na YouTubie. Zapomniałam do niego hasła, ale tego nie wiedziałam, nie wiem, od wczoraj czy od dzisiaj, tego się nie dowiedziałam tak nagle, tylko po prostu to wiedziałam kilka miesięcy temu już, nawet więcej. Po prostu wiedziałam, że zapomniałam tego hasła. No więc jeśli będę mieć nowy telefon, a ten to ma już prawie 3,5 lata, więc jeszcze może nawet, nie wiem, rok albo dwa pociągnie, nie wiem, czy więcej. I tak będę musiała zmienić ten telefon i nie będę ciągle nagrywać na starym telefonie, ale wiecie, na pewno kiedyś się on zepsuje i na pewno kiedyś bym musiała zlikwidować tamten kanał, znaczy nawet bym nie mogła usunąć jakichś filmów, bo to by było tylko dostępne na tym telefonie, na którym teraz to nagrywam, więc nie chciałam ryzykować i założyłam nowy kanał. Link macie w opisie, znaczy nie wiem, nie umiem dawać linka do kanału, może dam link do jakiegoś shorta, ponieważ długie filmy jeszcze tam się nie pojawiają, ponieważ tak na rozgrzewkę, na dobre zaczęcie tego mojego kanału, który po prostu będę już prowadzić na tym kanale, nie będę już raczej nagrywać, to po prostu będzie nowa piosenka. Będzie ona w sobotę 20 kwietnia tego roku. No, <laughs> nie za rok, nie. No. I później będą odcinki, myślę, że 2 razy w tygodniu, w środę i chyba w sobotę o 18:00. Tak jak zawsze o 18:00, tak na tym kanale, to też na tamtym kanale, tamtym nowym. On się nazywa ogólnie, tak się nazywa Margorcia, ale możecie wyszukać go po nazwie Margorcia podłoga Ruda. Tak to chyba szybciej go znajdziecie, no nie wiem, ale dziękuję już, bo jest na nim chyba już, jak rano patrzyłam, to tam było już 300 subów, więc bardzo wam dziękuję, a to tylko Madzia powiedziała o tym na shorcie jednym i mnie oznaczyła, więc okej. I ja też na jednym shorcie oznaczyłam Madzię, bo tak już stawiałam tam trochę shortów, jest kilka. Kilka shortów jest i tak jak powiedziałam, przed tą piosenką, czyli przed 20 kwietnia nie będę wstawiać żadnego odcinka, ale myślę, że piosenka wam się spodoba. Trochę pokombinowałam nią, nie samo śpiewanie, jeszcze bym zrobiła, wstawiłam wcześniej, tylko chciałam to zapowiedzieć, żebyście też wiedzieli o tym, po pierwsze w tym odcinku zapowiedzieć, a po drugie to jeszcze muszę skończyć nagrywać teledysk, ponieważ nie do końca go ogarnęłam, nie nagrałam tego. Jeszcze później muszę to zmontować i może jeszcze doszlifować trochę.
efektów dźwiękowych na moim głosie. Tak wam coś zdradzę. Więc mam nadzieję, że wbijecie na to moje nowe konto. Tutaj to już w ogóle raczej nie będę nic wstawiać, tak jak powiedziałam. Właśnie zapomniałam to hasło, ale teraz mogę jeszcze na to wstawiać, ponieważ mam jeszcze ten telefon i na tym telefonie mam jeszcze to dostępne, więc nie przeraźcie się, jeśli widzieliście shorta na kanale mojej siostry, czyli fajne konto, na kanale Madzi, bo myślę, że mogliście się przestraszyć, ale dalej mogę wstawiać, tylko wiecie, jak już ten telefon, że tak powiem, odłożę na drugi plan, że będę mieć nowy telefon i nie będę z tego korzystać, to już nie będę mieć dostępu do tego konta. Najwyżej z tego telefonu, jak mi się coś nie będzie podobać, to mogę usunąć jakiś filmik albo coś. Więc mam nadzieję, że wbijecie na moje konto, tak jak jeszcze raz mówię, nazywa się Markorcia_Ruda. Mam nadzieję, że dacie tam suba i że dobijemy tam szybko 1000 subów i że trochę to odbudujemy. Tam będę też nagrywać więcej shortów, więc mam nadzieję, że się ucieszycie, ponieważ moja siostra nagrywa sporo shortów, ja jestem trochę nieshortowa, wolę długie formy, ale teraz będę się starać i robić więcej shortów i odcinki będą 2 razy w tygodniu, więc będę mogła pozwolić sobie na większą ilość shortów. W wakacje możliwe, że będzie daily, ale muszę jeszcze to przemyśleć. Myślę, że bliżej wakacji coś wam tam powiem. Szykują się fajne piosenki, fajne, fajne odcinki. Będę też nagrywać dłuższe odcinki, na przykład kilkudniowe challenge. Ja na to przez całe daily czekałam. Od początku roku czekałam, wyczekiwałam tego momentu, kiedy będę mogła nagrać, nie wiem, 7-dniowy vlog. Więc tak jak już powiedziałam, 20 kwietnia o 18:00 będzie piosenka. Jeszcze wam nie zdradzam tytułu, może na Instagramie gdzieś zdradzę albo coś, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. No, mam nadzieję, że wbijecie na to konto Markorcia_Ruda i zostawicie tam suba. I pooglądacie shorty i tą piosenkę, jak będzie 20 kwietnia. A ja już się z wami żegnam, ostatni odcinek na kanale i mówię wam pa, zapraszam na moje nowe konto, link w opisie. Pa!